Plac apelowy tonął w jasnym porannym słońcu. Promienie, które wzniosły się już nad koszary, odbijały się od lśniąco wypastowanych butów i metalowych części broni. Żołnierze spiesznie rozchodzili się do swoich zadań. Jedni dźwigali skrzynie z umundurowaniem, inni maszerowali w stronę obiektów sportowych, a jeszcze inni po prostu stali w szyku, czekając na dalsze rozkazy. Atmosfera była jak zwykle. Nic nie zapowiadało kłopotów. Wtem na placu pojawił się podpułkownik Zawadzki. Jego kroki były pewne, nawet nieco ociężałe, jak u człowieka, który od dawna przywykł do tego, że wszyscy się go boją i słuchają bez sprzeciwu. Szedł z wysoko uniesioną głową, a jego wzrok przesuwał się po twarzach żołnierzy, jakby sprawdzał, czy każdy pamięta, kto tu rządzi. Jego stopień otwierał mu wiele drzwi, a nawyk gnębienia podwładnych dawał mu poczucie całkowitej bezkarności. Żołnierze, zauważywszy jego nadejście, natychmiast prostowali się na baczność. Ktoś nerwowo poprawiał pas, inny próbował szybko ułożyć furażerkę, a jeszcze inny odwracał wzrok, byle tylko nie napotkać spojrzenia podpułkownika. Atmosfera natychmiast się zmieniła. Gdy Zawadzki był w pobliżu, powietrze zdawało się gęstnieć. Nagle jego uwagę przykuł dziwny szczegół. Na drugim końcu placu, nieco na uboczu, stała kobieta w mundurze. Nigdzie się nie spieszyła, nie wykonywała gwałtownych ruchów, po prostu spokojnie obserwowała otoczenie. W jej postawie czuć było pewność siebie, lecz nie okazywała zwyczajowych oznak szacunku. Nie stanęła na baczność, nie zasalutowała. Zawadzki zatrzymał się, a jego oczy zwęziły się w szparki. W piersi zakipiała znajoma złość. Co za zuchwalstwo! Przemknęło mu przez myśl. Przywykł, że każdy, nawet kapitan czy major, na jego widok niemal podskakiwał, prostując się zgodnie z regulaminem. A tu jakaś kobieta, młoda i spokojna, jakby go w ogóle nie zauważała. Ruszył w jej kierunku. Żołnierze, widząc zmianę w jego zachowaniu, zaczęli szeptać między sobą. Ich zaciekawione spojrzenia powędrowały w stronę kobiety. Nikt jej nie znał. Pojawiła się w jednostce niedawno i od razu zwróciła na siebie uwagę, nie efektownym wyglądem, lecz jakąś wewnętrzną, powściągliwą siłą. I oto teraz znalazła się w centrum uwagi całego placu. Dlaczego nie salutujecie? Ryknął Zawadzki tak głośno, że zadrżeli nawet stojący najbliżej porucznicy. Jego głos poniósł się echem po placu, a dziesiątki par oczu zwróciły się ku kobiecie. Jedni spodziewali się pośpiesznych przeprosin, inni, że natychmiast stanie na baczność i złoży meldunek. Nic takiego jednak nie nastąpiło.
Kobieta powoli odwróciła głowę, a jej wzrok spotkał się z oczami podpułkownika. W jej spojrzeniu nie było cienia strachu, zakłopotania, ani nawet zwykłej uległości. Był za to spokój i zimna stanowczość. Patrzyła na niego tak, jakby stał przed nią nie dowódca, lecz zwykły człowiek, który bezprawnie ośmiela się podnosić głos. Dla Zawadzkiego, przywykłego do bezwzględnego posłuszeństwa i dyscypliny, taka obojętność była osobistą zniewagą. Wewnątrz niego wezbrała irytacja, zmieszana z pragnieniem pokazania wszystkim, kto tu jest panem. Żołnierze wokół wstrzymali oddech. Każdy rozumiał, że zaraz wybuchnie skandal, a Zawadzki nie był człowiekiem, który puszczał takie rzeczy płazem. Kobieta zaś najwyraźniej wiedziała, na co się porywa. Na placu zapadła napięta cisza. Nawet kroki i rozmowy dobiegające z daleka jakby ucichły. Wydawało się, że cała jednostka zamarła, obserwując to starcie. Nie odpowiedziała, nie drgnęła. Stała tak jak przedtem, a jej spokój działał na podpułkownika gorzej niż najzuchwalsze słowa. Im dłużej milczała, tym bardziej narastała w nim wściekłość. Zawsze uważał, że dyscyplina opiera się na strachu, a teraz, na oczach żołnierzy, ktoś ośmielił się rzucić wyzwanie jego autorytetowi. Co, zapomnieliście regulaminu? A może chcecie się wyróżnić? Jego głos stawał się coraz głośniejszy. Zrobił krok naprzód, nachylając się nad nią. Większość jednak z zapartym tchem śledziła rozwój wydarzeń. Takie sceny były rzadkością, a wszyscy wiedzieli, że Zawadzki uwielbiał publicznie upokarzać podwładnych, zwłaszcza gdy mógł dać pokaz surowej dyscypliny. Rozjuszony uwagą, postanowił ją dobić. Odwrócił się do szeregu, aby wszyscy go słyszeli. Zapamiętajcie, żołnierze, tak właśnie wyglądają ci, co łamią dyscyplinę. Myślą, że sam mundur daje im prawo lekceważyć zasady. Ale tu panują moje zasady i jeśli ktoś o tym zapomniał, to ja mu przypomnę. Ale tym razem coś poszło nie tak. Kobieta nadal milczała. W jej oczach malowała się tak zimna pewność siebie, że niektórym żołnierzom ciarki przeszły po plecach. Nie wyglądała na upartą nowicjuszkę, ani niedoświadczonego oficera. Wręcz przeciwnie, jej opanowanie sugerowało, że była przyzwyczajona do sytuacji znacznie poważniejszych niż krzyki podpułkownika. Wtedy, ku zdumieniu wszystkich, powoli wyjęła telefon. Ten gest wydał się otoczeniu dziwny, a nawet zuchwały. Zawadzki wykrzywił usta w drwiącym uśmiechu. Co, dzwonisz poskarżyć się mamusi?
Rzucił kpiąco, a z szeregu dobiegły stłumione chichoty. Śmiech jednak ucichł, gdy stało się jasne, że kobieta naprawdę z kimś rozmawia. Jej głos był spokojny, niemal lodowaty, a każde słowo brzmiało tak, jakby miało wagę zdolną odwrócić losy całej sytuacji. Nikt nie słyszał szczegółów rozmowy, ale napięcie stało się nie do zniesienia. Kilka minut później na plac wjechał z piskiem opon czarny służbowy samochód z proporczykami. Zanim opadł zapach palonej gumy, z auta wysiadło dwóch oficerów sztabu generalnego. Ich surowe twarze, nienaganne mundury nie pozostawiały wątpliwości, że nie przybyli tu przypadkiem. Żołnierze znów wyprężyli się jak struny, a na placu zapadła absolutna cisza. Wszyscy patrzyli, jak oficerowie z szacunkiem podchodzą do kobiety. Zawadzki zbladł. Przenosił wzrok z niej na przybyłych, próbując zrozumieć, co się dzieje. Na jego czole pojawił się zimny pot. Czuł, że grunt usuwa mu się spod nóg, choć wciąż miał nadzieję, że to wszystko jedno wielkie nieporozumienie. Oficerowie ze sztabu generalnego zatrzymali się tuż przed kobietą. Ich twarze były poważne, a gesty pełne podkreślanego szacunku. Jeden z nich szczęknął obcasami i zameldował dobitnie: Pani generał, wszystko gotowe do inspekcji. Te słowa uderzyły w plac jak grom z jasnego nieba. Żołnierze zamarli z otwartymi ustami, a jeden niemal upuścił broń. Pani generał? Podpułkownik Zawadzki skamieniał. Patrzył to na oficera, to na kobietę, a w jego oczach malowało się czyste niedowierzanie. Miał wrażenie, że świat wali mu się na głowę. Kobieta zrobiła krok do przodu. Jej ruchy były spokojne i płynne, lecz za tą powściągliwością kryła się potężna siła. Odwróciła się do Zawadzkiego, a na jej twarzy nie było złości, tylko chłodna pogarda. Pana samowola właśnie się skończyła, powiedziała cicho, ale tak wyraźnie, że usłyszał ją każdy na placu. Od dziś regulaminu będą przestrzegać wszyscy, łącznie z panem. Żołnierze spojrzeli po sobie. Ktoś uśmiechnął się ledwo zauważalnie, inny odetchnął z ulgą. Wielu miało już dość despotycznych rządów podpułkownika. Dla wszystkich był to moment prawdy, jakby nagle nadeszła sprawiedliwość, której nikt się nie spodziewał. Sam Zawadzki próbował się pozbierać. Twarz pokryła mu się plamami, ręce drżały, ale podjął próbę odpowiedzi. Pani generał, to nieporozumienie. Zaczął, lecz nie zdążył dokończyć. Jeden z oficerów sztabu generalnego wystąpił naprzód i oświadczył zimnym głosem. Podpułkowniku Zawadzki, zostaje pan tymczasowo odsunięty od pełnienia obowiązków. Rozkaz zostanie sformalizowany. Proszę natychmiast udać się do kancelarii.
Te słowa postawiły kropkę nad i. Przez tłum żołnierzy przeszedł szmer, który szybko zmienił się w gwar. Każdy rozumiał, że to koniec podpułkownika. Jego władza, która wydawała się niezachwiana, runęła w ciągu zaledwie kilku minut. Pani generał nie poświęciła mu już ani jednego spojrzenia. Odwróciła się do oficerów i spokojnie skinęła głową, jakby wszystko, co się wydarzyło, było jedynie częścią jej planu. Nie działała pod wpływem emocji czy impulsu. To był chłodny, wykalkulowany ruch, wykonany w idealnym momencie. Zawadzki stał ze spuszczonymi ramionami, a jego wzrok błądził dookoła. Szukał jakiegokolwiek wsparcia, ale nie znalazł go w niczyich oczach. Żołnierze patrzyli na niego bez szacunku, ze zdziwieniem, a niektórzy nawet z litością. Jeszcze tego samego wieczoru po całej dywizji rozeszły się wieści. Wszyscy wiedzieli, że podpułkownik został zawieszony i rozpoczęła się poważna kontrola. Na światło dzienne wyszły dokumenty, o których nikt nie miał prawa wiedzieć. Schematy korupcyjne, oszustwa przy dostawach, nadużycia władzy. I każdy rozumiał, że kobieta, która tego ranka stała spokojnie na placu, stała się symbolem zmiany. Jeden jej telefon zniszczył cały system zbudowany na kłamstwie i strachu.